Siemano, witam w kolejnym odcinku. Dzisiaj plan jest taki, że pootwieramy sobie skrzyneczki polecane. E, tak jest, mamy też tutaj nowe skrzynki, no więc na pewno coś tutaj podziałamy. Przypominam o kodzie Rafikos, który daje wam plus pięć procent do doładowania portfela i możecie sobie otworzyć jedną skrzynkę. Wow, Milspeka za darmo, więc otwórzmy sobie ją elegancko, cyk cyk. I okej, okay, gloczek, no dobra, elegancko. No i jak jeszcze sobie wpiszecie właśnie kod Rafikos, macie te pięć procent, tutaj można sobie kliknąć. No i jeśli chciałbyś pootwierać, to, to można sobie doładować. Jak widzicie, jest dużo różnych, różnych metod płatności, em, S M S-ki, skinkami można, y, paysafe cardy, bliczki, więc jest tego to sporo i ten pięć procent bonus można sobie odebrać. Zanim cokolwiek, skrzynia bonusowa. Otwórzmy sobie złotą, e, za level. Otwieramy to za friko, zawsze fajnie. I, i, i... Kurczę, pojawił się ten sloterek. Siema diskotek, witam. Dobra, no i co, na początku klasycznie po kolei, po każdej z kategorii sobie otworzymy przynajmniej jedną skrzynkę. Zrobimy kontrakty, e, skorzystamy z trybu control. I co? No i pójdziemy już stricte na, na polecane skrzyneczki. Dobra, dawaj high five. Dzisiaj myślę, że troszkę zasza-, zaszalejemy tam na tym trybie, ale to jeszcze nie wyprzedzajmy faktów. Tylko jedna strata, tu byliśmy, na polecane pójdziemy. Dobra, all in, dziesięć procent U S P K. No dobra, dawaj. Zobaczmy. Wow, Neonoir, ja cię kręcę. Moc, moc totalna. Yy, I co? Partnerskie terata. Santiago, dobra, otwieramy Santiago, skrzyneczkę, pyk, pyk. Elite Build, Cyreksik, no i moc. Dobra, yy, kontrakt. Tak, zróbmy sobie kontrakcik, cyk, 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 cyk. Okej. Oj, oj, co to za dual beretki? Okej. Jak widzicie, te rzeczy są tutaj, można sobie je wypłacić, sprzedać. Okej. Dobra, chodźmy kontrol. Tutaj jeszcze. I co byśmy chcieli tak właściwie? Hmm. Coś za takiego. Pod, poddymmy trochę, co? Tak zrobimy. Dobra, pyk. E. Klikamy. Dobra, otwórz. Uhuhu, no i elegancko, ty. Dobra, jeszcze raz. Otwieramy. Okej. Otwórzmy jeszcze raz. No i super. No i naprawdę super. Trzy dygielki łącznie otwarliśmy. No i dobra. Polecane, co? Zacznijmy od tych nowych skrzyneczek. Na pewno to będzie początek. Łocie, panie, co jest? Łobaben. Rękawiczki. Dobra, ty. Ale moc.
Dobra, Sunset, otwieramy. To może otworzymy tą za tysiąc też. O, o! Ajajaj, dobra, ty. Aż mnie ten. Dobra, mamy te teczka. Yy, Loreus. Aj, tylko pytanie, jak ja otworzę Loreusa. Dobra, pomyślimy zaraz. Zobaczymy i tak dalej. Judgment of Anubis. Okej. No dobra. I pytanie, pytanie teraz jest zasadnicze. Neptun albo robimy tak i konduktora. No chyba wiemy co, nie? Tu jest nieźle. Kurczę, mocna skrzynka. Otwórz. Otwórz, otwórz. Otwórz. Oj, oj, oj. M cztery. M cztery. Ale tu są niezłe, niezłe, niezłe rzeczy. Niezłe skiny. Ikarus, Gamma Dopplerek. No nic, może kiedyś tu jeszcze wrócimy do tej, do tej skrzynki, ale <laughs> to już nie dzisiaj. No i w sumie zostaje jeszcze ta Big Baller. Co tutaj? Okej. Jakie są procenty? Dwa. Też, ale to dwa K. Na pew- ją sobie na pewno kiedyś otworzymy, ale to, to <laughs> kiedy indziej. Dobra, to co tam jeszcze z polecanych mamy, co byśmy chcieli? Hydropus? Dobra. Dawaj, otwórzmy. Jak szaleć, to szaleć. E, co to? Okej. Gloczek jakiś. No dobra. Angel? Dobra, dawaj, otwórzmy Angela. Michelangelo, wiesz o co chodzi, byczku. Uuu, no tak, no tak. Dobra, Worm God. No i udaje mi się może, może trochę tańsze, co? Ache? Czy jakoś tak? No dobra. Otwieramy w takim razie Ache. Uuu, Demolition. Uuu, o dobra, spoko jednak. Containment Breach gdzieś obok był. Farm It. A, czekaj, otworzymy raz, a potem jeszcze pięć. Okej, C Z K. Dobra, otwórzmy pięć w takim razie jeszcze. Pyk, pyk, zobaczmy, co tu. Nevermore. Okej. Pofarmione. Dobra. Polecane. Co jeszcze byśmy chcieli? Coś takiego, co nie otwier... Party Mix. O, to brzmi jak coś, co chyba niezbyt otwierałem. In my history. Dobra. Negevson, gdzie on jest? Aha, okej. Lionfish. Dobra, jeszcze raz otwórzmy. Lionfish po raz drugi. Dobra, ostatnie otwarcie tej oto skrzyneczki. Okej, no dobra. Party, niezłe party było i tak, tak byczku. No i co, jakbyś chciał sobie pootwierać, to link jest w opisie, kod Rafikos. Dzięki za dziś, do następnego, cześć, pa pa.